O! <laughs> Poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Wiem, że niektórzy teraz powiedzą, że za dużo jajek nie jest zdrowe, ale to jest trochę taki mit miejski, który tam gdzieś tam przeszedł.
Ja jestem vlog córka.
<laughs> Jesteś vlog córka. <laughs> Przysięgam, to nie było ode mnie. <laughs> Co robimy teraz, Laura?
Jajo.
Jajo na śniadanie, tak? Jak to zazwyczaj bywa. Laura z, e, wstała troszeczkę wcześniej i robimy sobie śniadanko. Zapraszam do oglądania.
Ja, ja jestem vlog córka.
Mua.
Jestem vlog córka.
Dobra, zaczynam śniadanko robić, co? Będziesz mi podawać jaja? Okej. Dobrze, to co nam będzie potrzebne?
Pytanie.
Patelnia? Wow. Patelnia jest gotowa.
Jajo?
Jajo?
Tak. Ja będę ci podawać.
Będziesz mi podawać? Tak. Tu mamy jaja. Co trzeba na patelni rozgrzać? Ma?
Masło.
Masło! Bierzemy masło. Ua! Ups, to było niebezpieczne. I masełko.
Jeden, dwa.
Okej. To co, teraz rozgrzewamy? Możemy już robić? Tak. Patelnia jest rozgrzana, możemy zaczynać. Hop. Jedno jajo. Dla całej rodziny robimy. Drugie. I spróbujesz rozbić. O! <laughs> Tak leciutko. Tak leciutko uderzaj. Jeszcze. O, <laughs> dobra, wystarczy. O! <laughs> Poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Dobra, jeszcze jedno i wystarczy. No, rozbij. <laughs> Okej, wystarczy, wystarczy. Już wystarczy. Mamy teraz lekkie tutaj zamieszanie, musimy posprzątać troszeczkę. Uwaga. Musimy tutaj tą stajnię trochę posprzątać tutaj.
Zamieszanie.
Zwaną kuchnię. Co trzeba robić z jajkami, jak się smażą? Mieszać? Okej, dobra. To mieszamy. Będzie smaczne? Tak. Uwaga. To ktoś będzie próbował odwracać. Jedną ręką i jedną ręką nagrywając. Uda mu się? O, chyba muszę po części.
Laura.
O, ktoś tu wstał. Ktoś tu wstał. Julianek nam wstał. Z mamusią. <laughs> Robimy już śniadanie nam, wiecie?
Super. Janek chciał buzi od swojej siostrzyczki.
Zgadnij, jak Laura się przedstawiła na kamerze.
Vlog córka?
Tak. <laughs> <laughs> Świetne, nie?
Jesteś vlog córka?
Okej, jajko już usmażone mamy. Co musimy zrobić?
Jest!
Jeść! Pokażę wam teraz, jaki Laura ma system wyciągania jajek. Uwaga. Tutaj ja normalnie wyciągam po kolei. A Laura tutaj wyciągała tutaj, przeszła tu, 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 tu. <laughs> Także nie wiem, jaki wy macie system wyciągania jajek. Skomentujcie na dole. Julianek, a ty co, też głodny jesteś już? Chcesz niam niam? Będziemy jeść? Julianek ostatnio też lubi jaja na śniadanie. Cała rodzina je na śniadanie jajo, jajecznicy. Tak wygląda moje śniadanie. Moim zdaniem idealne. Mega źródło protein. W czerwonej fasoli jest, są proteiny, w dodatku z węglowodanem. Tutaj mamy jajko z tłuszczami dobrymi i proteinami. I szynka. Tutaj stosunek jest na jeden gram tłuszczu jest dziesięć gram e, protein, czyli bardzo, bardzo dobre, bardzo zdrowe śniadanie. Wiem, że niektórzy teraz powiedzą, że jajko na śniadanie, czy ogółem za dużo jajek nie jest zdrowe, ale to jest trochę taki mit miejski, który tam gdzieś tam przeszedł po prostu, ponieważ w jajku jest lecytyna i lecytyna blokuje te złe cholesterolowe L D H L, nie wiem dokładnie jak się to nazywa, w każdym bądź razie jajko jest zdrowe, mimo że ma cholesterol, ponieważ lecytyna blokuje te złe cholesterole z jajka. A teraz jeśli kogoś znasz, kto lubi jeść jajka, ale ich nie je za dużo, bo myśli, że są niezdrowe, to powiedz, że vlog ojciec oficjalnie przybija pieczątkę z atest zdrowia, podpisuje się, <laughs> ponieważ jajka są bardzo, bardzo zdrowe, także jedzcie do woli. A jeśli ktoś się zapyta, zaraz, zaraz, vlog ojciec, od kiedy to księża robią vlogi i jakieś atesty podpisują, to powiedz, że od dzisiaj <laughs> vlog ojcowie księża tak robią. A <laughs> nieważne. A, dobra, zapomnijcie to. A, <laughs> na tym kończę dzisiejszy vlog. Um, przyjemnego, miłego śniadania. Był to taki trochę eksperyment dzisiejszy. Pokazałem wam trochę śniadanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w kolejnym vlogu. Żegnam się z wami. Czołem, bohaterze.